Cześć, jestem Ola, jestem trenerką, instruktorką fitness, amatorem sportowcem od wielu, wielu lat. Fitness i kultura fizyczna to moja pasja i zawód.
Cześć, jestem Maja, jestem dietetykiem, trenerem, trenerem kulturystyki, dietoterapeutą i całe życie staram się walczyć z najbardziej kontrowersyjnymi mitami dietetyczno-sportowymi. Kto przygotowuje święta?
Moja mama. Moja mama.
To tak jak u mnie, to też wszystkie zjeżdżamy się do domu, ale pomagamy mamie, wiesz?
No ja powiem szczerze, że mamie to pomagają głównie moje córki, które obydwie lubią gotować, lubią piec. Ja z tym gotowaniem mam tak, że kiedyś lubiłam bardziej, w tym momencie zdecydowanie mniej. I przyznaję, że w przygotowaniu świąt nie udzielam się za bardzo.
Lepiej zjeść ze spokojną głową, z przyjemnością ten kawałek ciasta, albo nawet dwa kawałki dwóch różnych, czy dwie połówki dwóch różnych ciast, niż we frustracji rzucić się i w smutku na blachę ciasta, bo jednak zabroniliśmy sobie tego w jakiś sposób.
Na blachę ciasta. Śmiałaś się. Moim zdaniem takim suplementem, może nie tyle suplementem, ale woda.
Jak tylko ruszę, to od razu się wszystko rozwali.
To jest taki naturalny i chyba najzdrowszy, wydaje mi się, sposób, który też zapobiega temu, że później czujesz się jak spuchnięty balon, co nie należy do przyjemności. To jest po prostu picie wody, szczególnie zanim siądziesz do tego stołu, zanim rozpoczniesz świąteczne śniadanie, spróbuj wypić co najmniej szklankę ciepłej wody z cytryną. Nie lubisz?
Ciepło nie, zimno. Pan ciepło ze 4 wypią.
To zimno, może być zimno.
No tak.
Albo szampan.
O. No tak, nie ma na to magicznych tabletek, a tym bardziej nie zaczną one działać w oparach
Absurdu świątecznego, tak, dokładnie.
<laughs> świątecznego absurdu, nie zaczną nagle nie wiadomo jak działać. Powiedziałaś, Ola, o intermittent fasting, o poście przerywanym, jest to super metoda, no ale jeżeli ma być to metoda na to, żeby się najeść, <laughs>
Bardziej niż dosyta.
bardziej, żeby się bardzo mocno najeść, to sobie to darujmy, bo niepotrzebnie obciążamy organizm, niepotrzebnie obciążamy układ pokarmowy, a finalny bilans kaloryczny tak może wyjść nam.
Absolutnie zgadzam się. Bardziej traktuję tą strategię jako umożliwiającą mi sięgnięcie po odrobinę wszystkiego, co jest na stole, bez zastanawiania się już, czy właśnie tak jak powiedziałam, do sałatki to jeszcze jest sernik, czy już przekroczyłam dzisiejszą swoją barierę makroskładników i nie tyle kalorii, właśnie, bo to bardziej mi chodzi o to, że Nie mam tego fokusu na jakość i makro, natomiast finalnie, no właśnie, pamiętając i czując, że ten żołądek ma tą wielkość, no pewnej objętości nie przekroczysz fizycznie.
Objętość.
No chyba że gdzieś masz tak zachwianą komunikację i odbieranie sygnałów, które wysyła ci twoje ciało, że faktycznie rzucasz się na to jedzenie bez opamiętania. Natomiast tutaj powinno się zapalić 5 innych czerwonych lampek, bo coś dzieje się nie w porządku.
Wiesz, Ola, że nasz mózg jest skonstruowany tak, że automatycznie po zjedzeniu czegoś słodkiego on daje nam sygnał, że musimy zjeść coś słonego i potem znowu coś słodkiego, niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy najedzeni, niezależnie od tego, jak receptory działają, że jest tam sygnał mózgu, że jestem najedzona, po słodkim, wytrawne, po wytrawnym, słone.
Mhm.
To tak funkcjonuje.
Czy to pasztety i wędliny, które są uzasadnione?
Tak.
Teraz wytrawne.
Teraz wjeżdżają pasztety.
Wiesz co, ja faktycznie gdzieś tam na którymś ze szkoleń uczyli nas, że samo jedzenie cukru, zmienne reakcje, jeśli chodzi o hormony sytości i hormony głodu.
Mhm.
I na przykład świetnym przykładem są dzieci, które jedzą obiad i one już absolutnie nie skończą tego obiadu, tego słynnego mięska, ziemniaczków i tak dalej, bo już są tak najedzone i faktycznie czują się syte, nie chcą jeść, ale dasz im cukierek dosłownie minutę później tego cukierka śmiało, śmiało, śmiało zjedzą.
Mhm. Tak.
Więc być może to koresponduje z tym, o czym mówisz.
Tak.
No ja nie będę tego ukrywać, ja jestem pies na słodycze i to jest taki temat, który muszę kontrolować, aczkolwiek tu znowu z tyłu głowy mam, żeby z tą kontrolą nie przegiąć w drugą stronę, bo to, co mówiłaś wcześniej o tej blaszce ciasta, tak? W momencie, kiedy jesteś permanentnie na deficycie, permanentnie coś jest wykluczone, coś jest zabronione, zaczynasz o tym myśleć obsesyjnie i kończy się to właśnie futrowaniem blachy ciasta, więc raczej moim rozwiązaniem jest świadome podejmowanie decyzji, kiedy to jem i dlaczego, i już później, jak już zjem ten sernik, to nie mam zwyczaju się biczować i rozmyślać nad tym sernikiem, który zjadłam, bądź go nie zjadłam, to już było, minęło i po prostu idę dalej z tematem.
To ciągle o tym myślisz. Cieszę się sernikiem.
Tak, dokładnie. Ale nie robię tego codziennie, a już na pewno ten sernik nie jest moją bazą. Sernik na pączkach ładnie. Sernik.
Wiesz, co ja zrobiłam w zeszłym roku? Wzięłam Tanitę do domu.
Aha.
Zważyłam wszystkich w niedzielę przed śniadaniem, całą rodzinę. I zważyłam ich we wtorek, jak się rozjeżdżaliśmy.
Mhm.
Wszyscy schudli.
<laughs> Nieźle.
Oprócz mojego siostrzeńca, który jest duży i też taki trenował przez jakiś czas, więc trochę tej masy mięśniowej ma i Antkowi się przytyło, ale tak to wszyscy schudli i schudli na tkance tłuszczowej, masa mięśniowa poszła w górę.
Aha. Mhm.
I ja myślę, że to można powiedzieć, że glikogen i że trochę regeneracja, nie?
Czyli co, glikogen zaciągnięty? Woda.
I regeneracja.
Mhm.
To jest to, że to był czas, wiesz, że nie...
Mhm.
No jednak organizm odpoczywał, nie? Więc mógł się budować. I budował mięśnie.
Mhm.
To było ciekawe, że budował mięśnie. Znaczy wiesz, no Tanita to jest Tanita, no nie jest ten tomograf.
No tak, ale gdzieś, wiesz, no, nie ma mierników idealnych.
I w tym roku też wezmę.
Wiadomo, że to zawsze są takie punkty <clears throat> odniesienia. Coś szacujesz, z drugiej strony porównujesz wynik na tym samym urządzeniu w odległości ilu 3 czy tam 4 dni, tak? I te wyniki są inne. Osoby, które są na redukcji na przykład i wchodzą w to plateau, jeśli chodzi o utratę wagi, to stosuje się przecież taką technikę, że na tydzień czasu podbija się kalorie oczywiście, to znowu i to koresponduje z tym intermittent fasting, tych kalorii nie podbija się z 2000 do 6000, ale podbija się o 10%, czyli z 2000 na rympał teraz mówię liczbę do 2200 i zmniejsza się ilość treningu, więc to może mieć sens to, co mówisz, że raz, że właśnie mięśnie mogą ciągnąć glikogen i wodę, szczególnie u osób aktywnych, no i plus może nastąpić to zmniejszenie stresu, tak, pod wpływem.
Mhm. Ja myślę, że to nie wiem.
Aczkolwiek mam wrażenie, że to się też zmienia, jeśli chodzi w ogóle o takie gotowanie rodzinne, że kiedyś ta kuchnia była jednak cięższa, przygotowywało się tego jedzenia więcej, teraz tak mi się wydaje, taka jest moja obserwacja, że jest trochę większa świadomość, że tych ciast już może nie jest 20.
Moje postrzeganie się zmieniło, że właśnie czekało się na te święta, żeby się za przeproszeniem nafutrować, bo wcześniej w przypadku na przykład nie moim była tam ta dieta, to trzymanie i tak dalej, i
Mhm. Mhm. Czyli masz to też za sobą, trzymanie diety.
restrykcje i te świąteczna dieta pudełkowa, wszyscy jedzą co, a Majusia sobie gotuje coś innego.
Aha. Mhm.
Kończyło się to tak, że wracałam do domu, na przykład jechałam do Krakowa pociągiem na studia, wracałam tym pociągiem w spodniach, w których pojechałam do domu, nie byłam w stanie się dopiąć, źle się czułam, bolał mnie brzuch, nie, po tym jak, bo to już przeskoczyłam, szykowałam się, a potem finalnie i tak poległam na tym, że rodzina, że wspólnie spędzony czas i wchodziło to takie, no
Po tych pudełkach? Aha. No właśnie. Czyli finalnie jadłaś i pudełka i to, co jedli oni.
i zakładowe jedzenie,
To byłaś na plus o pudełka w stosunku do nich. Brawo. No tak, to się tak kończą takie rozwiązania.
byłam na plus.
To nie o to chodzi.
No, to okropne to było i niczego dobrego nie przynosiło, jedynie właśnie no rozstrój żołądka, no to trzeba powiedzieć wprost.
No i takie opuchnięcie, ociężałość i po prostu fatalne samopoczucie.
I odkąd rzeczywiście, no już to trochę też trwa, ale nie podchodzę do tych świąt jako do wydarzenia, które się kręci tylko i wyłącznie wokół stołu, to
Stresu też wokół jedzenia. Mhm.
Nie żyję tym, że zjem sałatkę jarzynową w święta.
Mhm.
No nie żyję tym. Żyję tym, że się spotkam przy tej sałatce.
Tak, dokładnie. Czyli trochę zmieniamy taki punkt widzenia. No dobrze, a jak z treningami u Ciebie w święta? Trenujesz?
Lubię sobie zrobić trening dzień przed świętami, tak? Czy to jest sobota, to wiadomo, że w niedzielę nie.
Mhm.
Jeżeli to chodzi, no mam święta wielkanocne, Boże Narodzenie, to też Sylwestra bardzo lubię sobie zrobić trening. Lubię sobie świętować tak,
Mhm.
takie uroczystości właśnie takim porządnym treningiem, bo ja w ogóle lubię trenować, więc to nie jest dla mnie żadna kara czy wyrzeczenie. To jeśli można nazwać spacer trenowaniem, to
Tak, oczywiście, że można nazwać taką spontaniczną aktywność ruchową. No myślę, że nawet krzątanina w kuchni jest też.
bardzo lubię, nie wiem jak u Was wyglądał poniedziałek wielkanocny, lany poniedziałek. U nas jest on zwykle bardzo aktywny, gdyż wszyscy biegamy po domu i się lejemy wodą. U nas się naprawdę leje tą wodą. I biegamy. I jest wtedy wesoło, jest dużo spalonych kalorii. Jak jest pogoda, no to tak, to
Jeszcze jest zimno, więc tłuszcz brunatny się <laughs> uruchamia.
no potrafi się dziać. Nie zawsze, nie co roku, ale potrafi się dziać. Więc spontaniczna aktywność jak najbardziej. I staram się też wciągać w nią domowników. I mam wrażenie, że tak jak powiedziałaś, że to coraz częściej jest tak, że jest łatwiej. Zaczynamy mieć trochę inne nawyki.
Jeżeli nie jesteś osobą trenującą albo jesteś osobą, która dopiero zaczęła trenować i ma te parę kilo do zrzucenia, to taka najprostsza strategia to, co powiedziała Maja, spontaniczna aktywność ruchowa, czyli dbamy o to, żeby jednak od tego stołu wstać i pójść na spacer. Znowu to wraca wszystko do spaceru jako tej najprostszej
To też taka socjalna, socjalistyczna,
<clears throat> socjalna aktywność. Tak, tutaj możesz w to wciągnąć całą rodzinę.
społeczna taka, że cała rodzina można wyjść i nie ma też co się bać brzydkiej pogody, bo to nie chodzi o to, żeby też spacerować 3 godziny, tylko przejść się, coś zrobić i to w zupełności wystarczy, pobudzi i metabolizm, i uruchomi jelita, ustrzeże nas przed zaparciami i wzdęciami.
Taki mamy klimat. Pół godziny intensywnego marszu, dokładnie. I bólem pleców też.
Kochani, nie bójcie się świąt, nie bójcie się jedzenia, spędźcie ten czas miło z rodziną, wstańcie od stołu, idźcie na spacer, polejcie się mocno wodą w lany poniedziałek. Wesołych świąt!